Unosimy dłonie, łokcie są dalej w tej samej pozycji. Staramy się na wysokość naszych barków i unosimy do góry. Wdech i powoli z wydechem znowu uginamy łokcie, dłonie tutaj przed naszą klatką piersiową i kładziemy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Pracują nasze łokcie, pracują nasze barki. Mięśnie ramion, mięśnie klatki piersiowej. Wdech i wydech. Jeszcze jeden raz wdech i wydech.